Kiedy poznałam Kamila, wydawał się idealny. Miły, opiekuńczy, trochę nerd, ale w uroczy sposób. Grał godzinami w gry, głównie w Simsy. To relaksujące, mówił. Nie miałam nic przeciwko. Do czasu, aż zaczął traktować mnie jak jedną ze swoich postaci. Zaczęło się niewinnie. Mówił, żebym ubierała się bardziej jak ta Simka, co ma różową spódnicę. Potem chciał, żebym gotowała to samo, co w jego grze. Zrób naleśniki jak moje Simy, one mają perfekcyjną energię po tym posiłku. Śmiałam się z tego, dopóki nie zaczęło być dziwnie. Pewnego dnia powiedział, że powinnam chodzić spać o tej samej godzinie, co jego postacie, bo to zwiększa produktywność, a kiedy nie chciałam, obraził się i powiedział: nie współpracujesz ze mną w związku. Zaczęłam zauważać, że wszystko planuje jak w grze. Godziny posiłku, pracy, nawet romantyczne momenty. Gdy próbowałam spontaniczności, był zły, bo nie pasowało do harmonogramu. Pewnej nocy zobaczyłam, jak siedzi przed komputerem i tworzy nową rodzinę w Simsach. I wiesz co? Byłam to ja. Tylko że w grze byłam bardziej posłuszna. Jak sam powiedział. Zrozumiałam wtedy, że on nie kocha mnie, tylko wersję mnie, którą może kontrolować. Spakowałam się następnego dnia i odeszłam. Na pożegnanie powiedziałam tylko: może w grze ci się uda, ale w prawdziwym życiu nie da się klikać ludziom w głowę, żeby robili co chcesz. Od tamtej pory, gdy widzę ikonę Simsów, mam tylko jedną myśl: nigdy więcej faceta, który chce być graczem w moim życiu.